Na prośbę jednego z użytkowników przedstawię, w jaki sposób działa toster oraz omówię jego elementy. W sumie ich nie wypisałem, ale je omówię. Wypisałem w sumie proces, w jaki, proces, w jaki powstają tosty. A więc tak, na początek recytuję Wikipedię, mianowicie tak. Toster, przyrząd do opiekania pieczywa, między innymi tostów, powstał w, u schyłku X I X wieku, jednak dopiero z upowszechnieniem się prądu elektrycznego tostery nabrały powszechnego zastosowania w kuchni. Pierwsze modele wymagały bacznej uwagi, aby nie przypalić pieczywa i to jest bardzo ważne, ponieważ spalone tosty nie są dobre. Są chrupiące, ale nie są dobre. A więc czytam dalej. Ponadto grzały chleb tylko z jednej strony, więc w stosownym momencie trzeba było kromki odwracać. No i to była strata czasu, do nie? W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Charles Sritre zbudował urządzenie z czasomierzem i sprężynką, tak aby tost po określonym czasie sam wyskakiwał z tostera. Gdy został właściwie opieczony, urządzenie było testowane w sieci restauracji Childs i ulegało ciągłym modyfikacjom. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku pojawił się pierwszy domowy toster automatyczny Toastmaster. Tost obowiązkowo musi się składać z dwóch kromek wybranego przez siebie pieczywa. Pieczarek. Mogą to być też inne grzyby, ale pieczarki najlepsze. No i ser. I to musi być ułożone w takiej kombinacji. A więc tosta się wkłada później do tostera, który musi być podłączony y, kablem do prądu. Kurde, to powinien być czarne. Kurde. O. I yy, to jest podłączone do prądu, co nie? I wtedy jak ten tost znajdzie się w tosterze, trochę to taka beznadziejna ta strzałka, bo pokazuje miejsce pod tosterem, ale kiedy tost się znajdzie w tosterze, e, To, to coś się nagrzewa i robi się gorące. Przez co tost też się robi gorący, dzięki czemu pieczywo się y, przypieka, co nie? E, I później w środku się robi ciepły i, i se, se, serek się topi, jest taki dobry oraz pieczarki są takie, takie mięciutkie i dobre i w ogóle. No i wtedy ten tost jest gotowy i nie umiałem go narysować, ale jest. Jest takie coś, tylko bardziej takie ładniejsze. I według mnie mniej więcej tak działa toster i bardzo dziękuję za uwagę.